Następna Raven Queen.
Nazywam się Raven Queen. Jestem córką złej królowej i chcę przyjąć... Ja...
No dawaj, zrób to!
Ja jestem Raven Queen i zamierzam sama kierować swoim losem. Moje szczęśliwe zakończenie zaczyna się teraz!
O rety, co się z nim teraz stanie?
Nadal tu jestem. Jakoś nie zniknęłam.
Jak możesz być taka... tak samolubna?
Przepraszam cię, Apple, ale ja... O, zatrzymajcie się wszyscy! Nie wiedziałam, że potrafię tak zrobić. Przepraszam cię, Apple, ale nie chcę, żeby ktoś mi mówił, kim mam być. Sama chcę wybrać moją przyszłość. Czy ty tego nie rozumiesz? Pamiętaj, że nie tylko ja mogę teraz wybrać swoje przeznaczenie. My wszyscy możemy. Nawet ty.
Ale ja nie chcę mieć innego przeznaczenia. Podoba mi się to, które mam. A teraz przez ciebie to może się nie zdarzyć.
A może tak?
Sama nie wiem. Ja nic już nie wiem.
Wow! Nadal tu jesteś! Żadne puf, puf, puf! Jej!
<laughs> No właśnie, co za ulga!
Między Royalsami a Rebelsami już nigdy nie będzie tak samo po tym, jak Raven stanęła w obronie swoich przekonań.
Popełniła duży błąd, nie uznała swojego przeznaczenia, napyta sobie biedy. Ona...
Słuchajcie, narratorzy! My tu próbujemy mieć trochę spokoju!
Raven jeszcze nie wie, jakie moce uwolniła. Musimy to powstrzymać, zanim ten bunt wymknie się spod kontroli.